Brodnicka Straż Pożarna to jedna z nielicznych komend powiatowych w województwie kujawsko-pomorskim, która do tej pory nie miała jeszcze swojego sztandaru. W tym roku w naszym województwie nadano 4 sztandary, w tym brodnickiej jednostce.
Cztery sztandary w tym roku rzeczywiście trafią do różnych komend. To jest trzecia uroczystość. Oceniam jednostkę w Brodnicy bardzo dobrze. Wzorowo wykonuje swoje obowiązki służbowe w zakresie zarówno ratowania życia, zdrowia i mienia mieszkańców, ale nie tylko. Takie obowiązki każdego dnia codziennego, które trzeba realizować w ramach funkcjonowania danej organizacji.
Przekazuję ten sztandar celem jego uroczystego wręczenia.
Sztandar, którego przekazanie odbyło się na brodnickim rynku, ufundowany został przez społeczeństwo miasta, w tym przez kilka brodnickich firm i instytucji.
Ja od kilku lat jestem w różnych gremiach, które fundują sztandary, starają się o środki i powiem, że tak szerokiego odzewu i takiej spontaniczności ja do tej pory nie spotkałem. To była wielka przyjemność współpracować z tymi ludźmi, bo do kogokolwiek z panem komendantem Szrulem zgłosiliśmy tą cenną inicjatywę. Tam wszędzie spotykaliśmy się z ciepłym, serdecznym przyjęciem, zapewnieniem wsparcia. Stąd ta krótka realizacja i ten krótki czas pracy tego naszego komitetu. Wszystkim bardzo serdecznie dziękuję.
Sztandar, tak jak już mówiłem wcześniej, to wyjątkowe wyróżnienie, bo odznaczenie nadane przez mieszkańców, przez społeczeństwo miasta i powiatu. Sztandar jest nie tylko symbolem patriotyzmu, ale jest też symbolem naszej tożsamości. Jest wyrazem przynależności do odpowiedniej grupy. Więc cieszymy się bardzo, że ta inicjatywa znalazła tak szerokie zrozumienie. Chciałem z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować wszystkim władzom powiatu brodnickiego, władzom samorządowym, miast, gmin, władze powiatu, pan starosta, który przyjął na siebie obowiązki przewodniczącego Komitetu Społecznego Fundacji Sztandaru. Ale też słowa podziękowania należą się Wszystkim firmom, instytucjom, organizacjom, które również wsparły tę inicjatywę i przyłożyły się do uroczystego zorganizowania tego wręczenia sztandaru. Jest to bardzo ważne, aby to się odbyło właśnie w miejscu takim jak Rynek Brodnicki, w miejscu szczególnym dla nas, dla Brodniczan, dla mieszkańców powiatu, który rynek nasz jest świadkiem wszelkich wielu, wielu wydarzeń społecznych, kulturalnych, ale też i patriotycznych. Cieszę się bardzo, że mogliśmy ten sztandar otrzymać właśnie tutaj dzisiaj z rąk przedstawicieli ministra spraw wewnętrznych i administracji.
Wykonawcą sztandaru są siostry pasterki od Opatrzności Bożej z Jabłonowa Pomorskiego. Uroczystość na brodnickim rynku była także okazją do wręczenia strażakom odznaczeń i awansów zawodowych.